Siemano widzowie, dzisiaj druga część tego filmu no z Leonem w tej grze.
Nie ma mnie.
No, jak to cię nie ma jeszcze?
Kiwi, kiwi.
Okej.
O kurde.
O kurde! Powiedziałeś takiego czegoś. I dzisiaj się dowiemy, czy odzyskam tego brainota i czy będziesz tym sikietem.
Nie odzyskasz.
Mhm. Zobaczymy widzowie, dzisiaj tego wszystkiego się właśnie dowiecie. Włączyłem mikrofon, bo wtedy nie włączyłem, włączyłem.
No, chociaż coś. Chociaż się STALUK poprawił. Brawo.
Prawie 10 tysięcy. Ja, what the hell? Co?
Co?
Czemu to aż tyle kasy?
No co to zbieram, kurde.
A chcesz brainota, który daje 125 na sekundę? Nie wiem, czy ci go dam.
Nie, nie muszę.
Musisz. O kurde, mam tu epika, który zarabia milion na sekundę.
Milion na sekundę, ta na pewno.
No mam, znaczy nie mam go w fienkach, ale idzie tu.
Milion na sekundę.
No idzie tu taki.
Ta na pewno 650.
Ale kto ci powiedział, gdzie to ten? No właśnie, on już chyba poszedł. No. Mityczny.
Secret, secret, secret. Jaki secret? Gdzie jest secret?
Sikiet. No i to i tak pewnie.
Ja go kiluję, ja go kiluję. Gdzie jest secret? Lawaka Saturno, Saturnito.
Ej.
On się zbugował, on się zbugował, ja go zabiję, kurde.
Ale ty już go masz.
Nie, nie mam go.
No masz go, przecież ja ci go dałem. Ten.
Ale nie mam.
No masz go. Jego
Tylko coś. Ej, no strzelaj go.
Nie. Ale ty już i tak go masz, to po co ci dwa takie?
Dwa takie, ja zaraz sobie przyślę moje zdjęcie ekwipunku.
Okej.
Dobra. Jak mi znajdziesz lawakę, to dam ją tobie. I ja mam tego. Co? To ty tamtego możesz sobie wziąć, bo się zespawnował.
Okej.
Tamtego sobie weź.
Okej.
Jak mi nie włączyłeś mikrofonu i będziemy musieli nagrać i nie będzie widać, że secret się zrespawnił, to ciebie.
Ale mam włączony mikrofon. A może wyłączony? Nie no, włączony mam.
Dobra, bo jakbyś miał wyłączony, to by cię już jutro nie było.
Fajnie w sumie.
O kurde, który to jest? Ej, da, wyślę tobie skina, ile mam dzieci w ekwipunku.
Kurde, lawaka mi uciekła, no i nie mam. No i nic, nie mam kasy, kurwa.
Dobra. A wiesz jeszcze, wiesz, że ja jestem przed tobą na naszej wedzie? To, ej, to są osoby, które mają po 6 albo 12 kasy.
No tak, w sumie to tak.
Ale jak to możliwe, że ja to zacząłem dzień wcześniej grać, a ty dzisiaj dopiero? Jak to możliwe? I masz tyle kasy, jesteś w ogóle lepszy ode mnie. A bo ci w sumie dałem tego
No dobrze w tą grę. I mam IQ trochę.
Mhm.
No w sumie każdy ma. Dory ma jeszcze jeden IQ, w sumie to wytnij.
Ej, w sumie to nie, bo i tak tego nie zobaczy. A jak to widzisz, to Jan, to w sumie to wychodź z tego filmu.
Albo nie, no wytnij to.
Nie, nie wycinę, przecież on tego nie zobaczy.
Ale musisz to wyciąć. Bo widzowie mu napiszą.
Nie. Ale skąd by widzowie mieli dostęp do naszego kolegi z klasy?
No w sumie.
No właśnie.
No dobra, jak będziesz to powiedział, no to żartowałem jakby co. I to nie jestem ja. Żartowałem, masz 100 IQ.
W sumie to Dorian ma tak, no bym dał ile? No dwa?
No to STALUK mówi, że dwa, ja mówię, że gdzieś tak około, może troszeczkę więcej. Kartkówki piszę jakoś, nie wiem jak. Ej, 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 ej. Co za godzinę kolejny secret?
Ej.
No chyba sobie żartują.
Dawaj mi lawata szatujno szatujnita.
Nie mam jej.
No dałem ci.
No to dobra, no to już tyle wysłałam zdjęć mojego skina. Tego ekwipunku. No to.
No,
Widzisz, że nie mam na bazie. Już tobie wysyłam.
No,
Jak znajdziesz mi lawakę tam, no to tobie ją oddam.
okej.
Dobra. Dobra, dobra.
A umiesz na Discordzie robić...
Masz.
Ej, a umiesz na Discordzie robić dźwięki?
Tak.
To siup, to siup. No umiesz. Dobra, ale już nie rób, bo widzowie zaraz ogłuchną.
Dobra. Trudno.
Mm.
To czy? No sprzedałeś to, przecież ja ci dałem, a ty sprzedałeś.
Ta na pewno!
No ale on dawał 125 na godzinę, na sekundę.
No to tak.
Na sekundę dawał tyle.
No, a skąd go masz w ogóle?
A po co mam ci mówić?
A żeby widzowie to wiedzieli, jak ty to zdobyłeś?
No tak.
To zobaczę ten film i zaraz się dowiem całej prawdy.
Widzieli. No ale wiesz, że ta pierwsza część będzie jutro. XD.
No dobra. A dzisiaj będzie?
Ej, to wiem, co zrobię.
Co?
Dam ci jakaś wstępu do tego filmu.
Ale jak?
No mogę ci dać, czego nie będziesz mógł oglądać.
No dobra, no to możesz dać.
Okej, no i nie dowiesz się, jak zrobiłem tego, co daje. No. Ja dalej mam kalendarz cię wczoraj, a wczoraj to miałem aż na trzeci, a był piąty. Październik ten film.
Ale to co, już kończymy tą drugą część?
No w sumie. Dobra. Jeśli chcecie się dowiedzieć, co było dalej, to musicie dać tu dużo lajków i jak będzie więcej lajków, to szybciej będzie trzecia część. I dowiemy...
Subujcie Leon F999 na YouTubie.
Tak. I dowiemy się, czy Leon sprzedał brainota, który dawał 125 tysięcy. Nie na godzinę, no. Więc w trzeciej części się dowiemy. No w sumie to nic się tu chyba specjalnego nie dzieje. No a więc w trzeciej części się dowiemy wszystkiego. I może będzie jeszcze czwarta część, zobaczymy.
Subujcie po trzecią część.
No, subujcie. Jak będzie więcej lajków tutaj, to szybciej będzie trzecia część. Dobra, więc subujcie, to w drugiej części by było na tyle. Pa. A, i zostawcie suba. No i pa. Jeszcze ty się, Leon, pożegnaj.
Pa.
Pa.